Dwie gówniane przeróbki, ale będzie jedno szkolenie. Czyli jak wygląda cały proces zgrzewania elektrooporowego. Najpierw tą rurę niebieską należy zdrapać drapakiem, oczyścić na przykład szmateczką nasączoną alkoholem. Wkładamy kształtkę i tu od razu mówię, jeżeli kształtka ma takie śruby montażowe do ustabilizowania całej złączki na rurze, to bardzo dobrze. I właśnie takie są najlepsze. Na maszynie elektrooporowej zadaliśmy daną złączkę, na przykład czytnikiem kodów kreskowych lub wprowadzamy ręcznie. Naciskamy start i bezwzględnie obserwujemy znaczniki, czyli te cycuszki, które mają wyjść na zewnątrz przy tych elektrodach. Może nie widać tego jakoś super, ale jak się przyjrzymy, to ta wypływka jest coraz bardziej widoczna. O, a może w powiększeniu będzie troszkę lepiej to widoczne. Widzicie, jak wypływka wychodzi z tego gniazda. Oczywiście cały proces zgrzewania nie trwa wiecznie i każda złączka ma określony czas zgrzewania, prąd, no a całość jest też uzależniona od temperatury zewnętrznej. I może się okazać, że w warunkach niskiej temperatury ten czas będzie wydłużony. Ale dzieje się to automatycznie. I na przykład tutaj mamy 40 V przez 60 sekund. O, i z tej perspektywy będzie to bardzo fajnie widoczne. Zobaczcie, jak wypływka, cycek, czy jak to tam nazywacie, wypływa z gniazda znacznikowego. No i tyle szkolenia.